Bajeczki Maszy.
Tak, tak, tak. Siedzicie tutaj i nie wiecie, że zima przyszła. Śniegu napadało. A może nawet i o dziadku Mrozie nic nie wiecie? No dobrze, posłuchajcie bajki.
Dziadek Mróz.
Żyła sobie pewna niedobra, oj niedobra kobieta i miała dwie córki. Jedną rodzoną, a drugą pasierbicę. Rodzoną córeczkę kobieta rozpieszczała. Owocami i słodyczami ją karmiła, a ta córeczka i tak kaprysiła. A to obwarzanek za suchy, a to lizaczek niesłodki, a to lalka się zgubiła. A ta pasierbica odwrotnie. Była dobra, nigdy nie kaprysiła i wszystko w domu robiła. A i tak jej macocha nie lubiła. Aż w końcu wzięła, wywiozła ją do lasu i tam wyrzuciła. Siedzi dziewczynka samiutka pod drzewem, całkiem już zmarzła. Aż tu nagle Baba Jaga w wiadrze leci. Wylądowała w pobliżu, a zza drzewka jak nie wyskoczy na nią dziadek Mróz i krzyczy. A kysz, znowu mniejszych krzywdzisz? A Baba Jaga mu na to. Nie jadam mrożonych dziewczynek. Zobacz, ona się zaraz w sopelek zamieni. A ja i bez tego dopiero co anginę miałam. Tak wszystko zmroziłeś, że mojej chatce kurze łapy do ziemi przymarzły. Ani tyłem do lasu, ani do mnie przodem się nie odwraca. Oj, dobrze już, dobrze. Znikaj stąd, a kysz. Obiecuję, że jutro w kraju nastąpi ocieplenie. I tak śmiesznie to powiedział, <laughs> jak w telewizji. No, jak w tej prognozie pogody mówią. Wtedy Baba Jaga z powrotem do wiadra wlazła i odleciała do chatki. A dziadek Mróz podszedł do dziewczynki i tak jakoś dziwnie ją zapytał. Ciepło ci i miło, dziewczynko? Cieplutko, dziadku, odpowiada ona. Dziadek Mróz widzi, że to dobrze wychowana dziewczynka i uprzejma, więc zdecydował wziąć ją do siebie i zawiózł dziewczynkę do swego lodowego pałacu. Będziesz mi, mówi, poduchy trzepać, ale tak, żeby pierze w różne strony leciało. I wtedy na ziemi śnieg będzie padać, pałac będziesz pięknie sprzątać, a wtedy słoneczko zaświeci. A jak się dobrze sprawisz, to cię obgotuję, nie, opakuję, nie, oflaguję? No jakżeż on to powiedział? A, już wiem, obdaruję!
Dziewczynka tak dobrze się spisała, że Dziadek Mróz nachwalić się jej nie mógł. I postanowił ją zagrodzić, yy, znaczy nagrodzić. Zabrał dziewczynkę na polanę, gdzie przy ognisku siedziało dwanaście miesięcy i każdy jej coś podarował. Wiosenne miesiące ogromny kosz kwiatów, letnie grzyby i jagody, a jesienne worek kartofli i jeszcze tam no takie coś, co się jesienią zbiera. A, zielnik! Dziadek Mróz wraz z zimowymi miesiącami dorzucili jej jeszcze trójkę białych koni, sanie i choinkę na święta. Aha, no i jeszcze całą szafę pełną ubranek. Wróciła dziewczynka do domu rumiana i bogata. Zobaczyła ją zła macocha. Od razu przyskoczyła i dawaj wypytywać, skąd ona to wszystko wzięła. Pasierbica dobra była. Postawiła worek kartofli w kącie i wszystko im opowiedziała. Wtedy zła baba zaraz wzięła swoją rodzoną córkę i do lasu ją wywiozła. Siedzi tam pod drzewkiem, prycelka pogryza i tak strasznie kruszy, że aż wstyd. I wtedy Dziadek Mróz jak zza choinki nie wyskoczy i nie zapyta. Ciepło ci i miło? Ta, ciepło, z nosa mi pociekło. Dawaj szybko te prezenty. Dziadek Mróz aż się w zaspę przewrócił z wrażenia i stamtąd pyta. Ciepło ci, dziewczynko? Dziewczynka podskoczyła, nogami zatupała. A ty co, zamrozić mnie chcesz? Dawaj mi tu zaraz, co tam masz. Dziadek Mróz szybko wygrzebał się z zaspy i tak laską stuknął, że dziewczynkę w bałwanka zamienił. I teraz już ona pewnie będzie tak stała aż do wiosny, a może i dłużej. A dobra dziewczynka sobie święta zrobiła i wszystkim prezenty porozdawała. No pięknie. Więc, przyjaciele moi, zapamiętajcie, prawdziwe prezenty dostają tylko dzieci nieleniwe i dobre. A jeśli wy leniwe i złe będziecie, to prezentów nie dostaniecie.
O, no cześć! Chcesz jeszcze pooglądać coś wesołego? To naciśnij tutaj! A jak zasubskrybujesz nasz kanał i klikniesz dzwoneczek, to jako pierwszy będziesz się dowiadywać o nowościach! No więc na mnie już czas! Misiu, zaczekaj!